A więc witam Cię serdecznie, zapraszam do oglądania. Jak już tu jesteś, zostaw coś po sobie. Lecimy z questem pobocznym, dokładnie z przysługą w rozkwicie. Musimy się udać tutaj koło żyrafa, który jest jeszcze zablokowany. Musimy wytworzyć pakiet szybkiej podróży, bo nie ma. Ale mamy wszystkie potrzebne rzeczy, więc na luzie. Cyk. Okej. Jesteśmy 100 metrów przed. Może to będzie questem naszym? Kto wie? Właśnie, żeby zdobyć tego żyrafa mam na myśli.
Skończyłaś już?
W twoim wieku też byłam taka niecierpliwa.
Jesteśmy. Przed nami tam jest gromoszczęk, jak się nie mylę. Dokładnie. Jest tak daleko, że nie możemy go namierzyć, więc jesteśmy w bezpiecznej odległości.
Wszystko dobrze? Co wy tu robicie?
Zapytaj babcię. Zeszłam z warty wyłącznie po to, by jej pilnować. Stanęła, by patrzeć na kwiat i nie chce iść. A od kiedy obchodzą nas roślinki?
To nie są zwykłe roślinki. To szkarłatniki o zapachu kojącym nerwy. Tak powiedział mi wiele lat temu tropiciel nasion Utaru.
Jaki Utaru? Teraz już pleciesz bzdury. Gdyby Utaru się tu zapuścił, z miejsca byś go zabiła.
Nie mogłam. Ponieważ zrywał kwiaty. Właśnie tutaj, na terytorium Tenaktów. Już miałam go zaatakować, ale on śpiewał.
Śpiewał?
Nie pamiętam już melodii, tylko brzmienie jego głosu. No i imię. Nilo. Postanowił zostać na dzień czy dwa. Brałam tutaj warty, żeby do niego przychodzić. A on z kolei przekładał powrót do domu. Przez kwiaty, jak twierdził.
Tylko mi nie mów, że jakiś ogrodnik Utaru to mój przodek.
Prawie, prawie. Ale poczułam zew walki, a on musiał wrócić do swego ludu. Myślałam, jakie życie bym z nim wiodła. I czy za mną tęskni. Powitałby mnie w pieśni ziemi? Lub choćby przyjął kwiat szkarłatnika.
Pieśń ziemi jest daleko, ale czasem tam bywam. Mogę zebrać te szkarłatniki i zanieść je Nilo, o ile go znajdę.
Poproszę.
Był tam zielarzem. I wiem, że dużo czasu minęło, ale chciałabym wiedzieć, w sensie, żeby wiedział. A wiesz, o co chodzi.
A chyba wiem.
Zachęcasz ją do głupot. Dlaczego to robisz?
Czemu nie?
<coughs> Okej. A więc musimy zebrać szkarłatniki. Mamy sępa. Mamy rzadki przedmiocik. Zawsze spoko.
Grężpa.
Gryszpanik zawsze spoko.
Szczęście.
Zawsze byłem ciekawy, czy może zdeptać Aloy, żyraf. No ale widzicie? Tylko trochę obrażeń dostaje. No proszę. Chyba wrogowie. Więc na północ mamy buntowników.
Więc musimy zebrać szkarłatniki. Co są to kwiaty?
Będzie z tego dobry barwnik.
O, mamy pierwszego. Mamy drugi szkarłatnik. Mamy trzeci. No, nie było łatwo. Aha, teraz do pieśni ziemi musimy się cofnąć.
Dokładnie. Zaznaczymy sobie na mapie to zadanie, bo wtedy mamy właśnie lepszy GPS do tego questa. Owszem, już jest.
Powinnam poszukać zielarza. Może to Nilo? Dałabym mu szkarłatniki.
Skoro jesteśmy w pieśni ziemi, to jak już zrobimy tego questa, bo nas będzie chciał wywalić gdzieś po prostu poza wioskę, to sobie uzupełnimy zapasy.
Chyba lepiej o tym za dużo nie myśleć.
Tym okrążanym przez żyrafa? Poruszaj.
Wiem, ale jak?
Biedactwo. Dobrze się czuje?
Nie lepiej i nie gorzej niż większość z nas.
Śmiało.
A więc
To instynktowne. Jesteś tylko człowiekiem.
Mówią, że te burze będą tylko coraz gorsze.
Ale wciąż nie ryzykowałabym jej picia. Byłeś kiedyś w ruinach na zachód od
Już zapomniałem, jakie fajna jest ta pieśń ziemi, ta wioska. Naprawdę spoko wygląda.
To ona! Niech wiatr cię prowadzi ze wschodu, są tacy chamscy. Jak sądzisz, co się stało ze wschodnim narodem?
Jak się ma? Niech wiatr cię niesie.
A więc zielarz jest przed nami. Zobaczymy, czy to jest właśnie ten.
Czy ktoś...
Jaką on ma tutaj w ogóle drogę? Ciężko do niego trafić.
Tutaj chyba skitrana jakaś jest droga. Albo to jest zwykła rurka na wodę.
Mam ochotę.
On jest tam. Tylko jak do niego tam pójść? To jest zagadka. Chyba znalazłem drogę. To jest chyba na najwyższe już wejście. Okej, mamy go.
Cudzoziemko? Czym mogę służyć?
Nilo.
Ty jesteś tu zielarzem. Nazywasz się Nilo?
Nie, Nilo to akurat mój poprzednik. Wyruszył chyba na północ do pieśni rzeki. A co? Szukasz specjalnego wywaru?
Nie, ale ktoś inny jakby tak. Dzięki. Poszukam tam.
To miejsce pamięci, rośnie tam gaj, piękne rośliny. Jeśli Nilo tam jest, to pewnie go pielęgnuje.
Dziękuję.
Zawsze do usług.
Okej, więc handelek.
Zerknij na moje towary.
Klasycznie. To fula. Małe wywary. Lepsze to niż nic. Okej.
Oby się Rdza unosi się w
Czyli teraz musimy iść z powrotem. Nie, musimy iść do pieśni rzeki. Czy musimy sobie zrobić znowu pakiety? No ale skoro tutaj właśnie jesteśmy, to sprawdzimy, co tutaj się dzieje.
Sprzedam ci wszystko, czego ci trzeba.
Przypomnijmy sobie, co tutaj jest w sklepie. Ale już nic poza fioletowe nie biorę, bo się to nie opłaca. Ten gratomiot mam na tych latające maszyny, znaczy się.
Ale mam też cenne przedmioty do sprzedaży. Więc o. No, jest dobrze. Siano rośnie cały czas. Obrażenia z ukrycia, siła powalająca. Mogę sobie w sumie sprzedać te słabe, żeby móc wybierać z tych już naprawdę ciekawych. Okej. No, wchodzi to. Pakiety szybkiej podróży. Tak naprawdę mamy wszystko na nie, żeby je zrobić. Zobaczymy. Surowce. Surowce myślę, że jak najbardziej. Póki można, to trzeba korzystać.
Dobra wymiana czyni dzień dobry.
Okej, czyli nasze kluczowe rzeczy są uzupełnione. Ulepszenie broni do łuku. Nie, do druzgoczącego miotacza oszczepów i do łuku myśliwskiego. Ten myśliwski łuk jak najbardziej. Ale nie, to mogę tylko grotomiot. Mogę grotomiot i oszczep. No w sumie oszczep też jak najbardziej. O tak. Dobrze. I tyle. Możemy ulepszyć, nie możemy. Możemy te słabe można sobie sprzedać. Amunicja. Właśnie w warsztacie, jak macie już te specki zrobione, że można amunicję robić po prostu taniej i więcej, to w podróży ładuję te 3/4 dla pierwszego ulepszenia, a w warsztacie już jadę po prostu do fulla. Tutaj to się po prostu opłaca i zawsze to jest na przykład 10, a nie 6. Ok. Pułapki. Jedną wybuchową, żeby było. Dobra, możemy w sumie wszystkie tak naprawdę zrobić do fulla.
Ulepszenie toreb na bomby. Żebym jeszcze bomb używał. No dobra.
Zobacz, kto tam.
Bym się poszedł jeszcze przejść właśnie do tej kucharki. Po jakieś potrawy. Jakiegoś kepsa zjeść. Coś w tym stylu.
Dobrego dnia.
Nie no, ale te potrawki właśnie miejscowe, one się charakteryzują tym, że fajne bufy dają.
Może się za to potrąci. Inne maszyny są za małe lub za słabe, by go obrócić.
To nie wydaje się sensowne.
Tutaj gdzieś jest ta kucharka chyba.
Dobrze, nieważne. A zatem?
Trzymasz się?
O, u góry. Dobra. Miejscowa potrawka. Nawet coś lepszego możemy sobie wziąć. O. Super. Ciche odrywanie. Są ciekawe rzeczy.
Pamiętaj, dodaję
Więc się dowiemy, co tutaj za wykrzyknik jest.
Poświęcisz chwilę dłużnikowi? Aloy, a jednak się pojawiłaś. Podoba ci się tu?
Wspaniałe miejsce.
<laughs> Jasne. O ile lubisz zapach nawozu. A nie przejmuj się. Już nie będę się szwendał, słowo. Jestem tu potrzebny. Innych zaćmienie traktowało gorzej. Znacznie gorzej.
Zrób dla nich co możesz.
Zrobię. Może nie to co ty, ale i tak się postaram.
Światło ginie. Niedługo będzie ciemno.
A więc dobrze. Kolejny wykrzyknik. Są po prostu jakieś takie wyjaśnione rzeczy.
Aloy, witaj.
Kora świetnie gra.
Utrata wzroku mu nie posłużyła. Z drugiej strony pomogła odkryć powołanie. Utaru ustępują Tenaktom na polu walki, ale szanują dobrą pieśń. Widziałaś może Sokorę?
Jeszcze nie.
Rozumiem. W razie czego powiedz, że stary wieśniak zajął się jej bratem.
Jasne. A nie tęsknisz za plemieniem?
Pamiętam, ale nie żałuję. To moje miejsce.
Ostrożnie, dzieci!
Okej. Więc teraz idziemy po prostu do następnego wykrzyknika.
Niech ziemia ci służy.
Niech ziemia rozkwita pod twymi stopami.
Daj spokój, Bry.
Co się tutaj dzieje?
To ty przemawiałaś przed chórem. Pomożesz nam?
To nie twoja sprawa, cudzoziemko. Dość już znosiliśmy tego wtrącania.
Myśl, co...
Udałaś się, a teraz...
Tylko sobie to zabierzemy, bo te questy będziemy
Dość zrobić wysłań.
A nad nie nas.
robić tak naprawdę później.
Tymczasem nasiona, które nosiła, zasługują, by je zasiać i pamiętać. Proszę.
Złudna nadzieja.
Więc tak naprawdę
Jeśli tam Dobrze.
Dziękuję. Znajdź.
nie wdrażamy się w to, o to, o co chodzi, bo jak będziemy później przychodzić na questa, to będziemy go robić od A do Z, żeby po prostu jak najbardziej właśnie z niego wyciągnąć rzeczy.
Czy tak może...
A teraz to idziemy właśnie w tym kierunku, co mamy.
Co tu się dzieje? Chyba jest jakiś...
Jul. I mój jak wysła, ale masz chyżosz, ale dopóki kować.
Ale... Widziałam cię tam, kiedy rozmawiałam z chórem.
Tak, Utaru lubią nie.
Więc nie chcesz go drażnić.
Przynajmniej nie publicznie, nie. Ale nie masz mi tego za złe.
Co było, to było. Co wiesz o maszynie, która...
Zaatakowałem z myśl jeść czterech, to mu dobrze. Aha, każdy w tej rodzinie.
Zrobię.
Czyli tutaj raczej jakieś ciekawe spotkanie z jakąś porządną maszyną.
Zanim ruszę do starodrzewu.
Z porządną maszyną.
Pogadać z ocalałym.
Teraz musimy ruszać tutaj, ale nie zrobiłem szybkiej podróży, więc stwarzamy szybką podróż.
Że powiem mu coś o tym chyżoszczonie.
Tak naprawdę tyle, ile można, zrobimy sobie na zdrowie. O, już idzie to szybciej. Dobra. Więc lecimy. Cyk.
Dobra.
Sprzedam ci wszystko, czego ci trzeba.
Pieśń rzeki. Poszukam Nilo.
Jestem w pieśni rzeki.
Dam mu szkarłatniki.
O.
Wiersz z pieśni ziemi mówił
Jak od razu sobie spojrzę. To są narzędzia. Myślałem, że to są jakieś...
Pamiętaj o mnie, gdy znowu będziesz szukać sprzętu.
w tutejszym gaju.
O co chodzi? Ona ma tylko narzędzia, nie ma broni?
Wracaj do mnie, zawsze chętnie pohandluję.
No, żebyś miała jeszcze czym. Dobra. Więc musimy sobie tutaj znaleźć, tak?
Onej.
Kogoś.
Czy ona powiedziała Nilo?
Nilo.
Dzień dobry.
Nora? Tutaj? Jesteś daleko od domu.
Chyba tak. Szukam zielarza imieniem Nilo. Chyba słyszałam, jak o nim mówisz.
Trafiłaś we właściwe miejsce. Jego nasiona są tutaj, gdzie troszczył się o kwiaty innych. Także mojej matki. Jestem Gia, jego córka.
Od dawna nie żyje?
No.
Będzie już z 5 lat. Dużo miłości poświęcił temu gajowi. Prawie tyle, co mnie. Dlatego nie mogłabym porzucić pieśni rzeki.
Mam coś, co chciałabym zostawić. Od przyjaciółki.
A, szkarłatniki! Są rzadkie w tych stronach, to jego ulubione kwiaty. Nie wiedziałam dlaczego. Sadził je gdzie się dało, ale nigdy ich nie zrywał. Wolał tylko patrzeć, jak kwitną.
To by się zgadzało. Był dobrym człowiekiem? Żył godnie?
Tak. Tak właśnie było. Nie wiem, kim jest ta stara przyjaciółka. Lecz jeśli mój ojciec ją lubił, musi być dobrą osobą.
No okej. Musimy wrócić do naszego pierwotnego miejsca do questa. Cyk. Ciekawe, czy to jest tylko taka właśnie przysługa na zasadzie dowiedzenia się, co z tym całym ogrodnikiem tutaj. Chodzi o to, że on chyba to całe tutaj pole obsadzał. Jarał się, jak kwitnie. No, fajnie.
Patrz, cudzoziemka.
Wciąż nieźle widzę, dziewczyno.
Patrz.
Czyli to koniec mojej warty? Masz wieści o ogrodniku babci?
I tak, i nie. Złożyłam szkarłatniki na jego grobie. Jego ulubione kwiaty, jak twierdzi córka. Uwielbiał na nie patrzeć.
Odszedł. Ale myślał o mnie przez te lata. To musi mi wystarczyć.
Serio? To wszystko? To na pewno był ten właściwy zielarz?
Ha, a sądziłaś, że jej podróż to daremny trud.
No, ale przecież to coś dla ciebie znaczyło. Mogłaś mieć zupełnie inne życie.
Mogłam. Ale życie tutaj nie było takie złe. Mam nawet wnuczkę, która się o mnie troszczy i opiekuje się mną. No i mam szkarłatniki przypominające mi Nilo.
Twoja babcia wszystko to sobie przemyślała.
Może i tak.
Tylko następnym razem uprzedź przed przyjściem tutaj, zamiast tak znikać.
Może i powiem. Cudzoziemko, weź to.
Ciekawa babcia.
Przypomniałaś staruszce, że kiedyś była młoda.
Co dostaliśmy? Cyrkulator, pradawna jasna bransoleta, czyli na sprzedaż rzeczy. No i doświadczenie. I w sumie to jest koniec questa. W tej wolnej chwili sobie dodamy po prostu umiejętności. W wojowniczkę chyba będzie ostatnie ulepszenie tego. Dokładnie. I tak naprawdę mamy już całą wojowniczkę. I teraz będziemy szli pod właśnie takie rzeczy. To jest infiltratorka. Tak myślę. To będzie trochę bardziej na właśnie ciche strzały. Na bardziej skradanie, coś w tym stylu, jak najbardziej. No dobra. To teraz idziemy do ogniska i robimy kolejną. Dziękuję Ci serdecznie, że jesteś. Zostaw coś po sobie, tak jak i na początku. Skomentuj, jak się podobało. Trzymaj się. Yo.